Tutaj. Podkopu? A, muszę sobie tylko go zrobić. Okej. Potrzebuję wojska.
My arms get tired, you know. That'll work.
Że co, proszę? Że co, proszę? To było w planach?
Dwarves!
Nothing stands taller than the might of the...
Oni mieli tu przyjść? To tak nie wydaje.
Another volley!
A czy na pewno to było w planach? Szybko, że tam leć.
Dwarves will have something to say about this.
<laughs> Nie, nie, jestem po prostu teraz trollnięty. Przez te trolle. Ale dobra, czekajcie. Spróbujemy to jakoś dotrzeć. Dane, leć tam szybko. Tak nie fajnie. Reszta zostaje.
Fine stonework on that.
Ajajaj, te beboki jedno. Ale dobra, zobaczymy, czy nam się uda to odeprzeć.
Where is the build site?
Jak nie, to coś będziemy kombinować. Save, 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 save. O właśnie. Erebor. Zapisz. Zapisywanie. Okej.
They're inside the mountain!
Look there! The trolls! They're trying to get in through the side!
Be gentle now.
Co?
Stand strong, my bearded friends.
A ja nie mogę mieć więcej zasobów.
Our structures!
Dobra. Ale to są to takie zwykłe. No Dane sobie powinien na spokojnie z nim poradzić.
Fine craftsmanship.
Kasa, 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 kasa.
That'll work.
Dobra. Są mury.
Protect the mine shaft!
Tego się trochę przyda tutaj. Tu gdzieś mogę tu. Najbardziej to ja się tu będę bał tych troli. Albo i mumakili. Chodź, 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 chodź. Wy nawet nie strzelać.
Take your time now.
You'll be safe in my company.
Mamy 2 minuty, dobra.
Come, dwarf.
Chodźcie, chodźcie.
They're after our buildings!
Ja bym tu może, wiecie co poprosił?
Where do I go with these?
To. Nie pogardzę.
Give us some room!
Mi się w sumie przydało. Chodź, bo te trolle jak mi zniszczą tron Ereboru, to zwalę wszystko na ciebie, że nie doleciłeś.
Nothing stands taller than the might of the dwarf. Come on now.
Ja tak. Abyś przegrywał, to powiedz.
Fine. Where do I go with these?
I sobie też walimy na nich upgrade'y.
We'll take care of it.
Overrun! We're under attack!
O, pięknie. To jest easy, patrzcie, no już trolujemy. Mamy podkop. Czyli jest dobrze. Sobie go gdzieś tutaj walniemy.
Built with
I ten sobie będziemy mogli teraz przesyłać
The Mordor scum defile our throne!
Remove their heads!
jednostki. Ile ty mi zabierasz? Dobra, nie, przeżyję. Najwyżej go wyleczę. Chodź, chodź, szybko, chodź, chodź, zabij go, zabij go, zabij go.
The battle beckons us.
Dobra, za minutkę przybędzie kolejna fala. Okej, ta już będzie trudniejsza. Ta fala pierwsza, no to łatwo, no easy. Więc nawet nie było co tak za bardzo się trudzić z nimi.
Ah, yes, that will do it.
Ale teraz się zacznie.
We're done with this one.
Dobra, leczonko teraz jest.
Form up, Felix!
Nawet upgrade'y.
Fine craftsmanship.
A ja poproszę może takie trollo, że tutaj sobie też walniemy forteckę.
Here we go.
Tylko o ile fortecę! Forteckę. Jezus, moja wymowa.
Fight proud today.
Kurde, cykam się na ten.
Get ready, dwarves!
Nie wiem czemu. Właśnie, upgrade, upgrade, upgrade.
Let's get in there! Grab your weapons!
Keep those spears ready.
Trochę kasy na tym leci.
Stand tall, Felix!
Ale dobra. Na razie są dobre finanse.
Get ready, dwarves!
Nie, po co to? O. Macie już? Macie.
Dwarves!
Macie.
Keep those axes ready.
Dobra. Przyszykować się. 30 sekund macie, okej.
Tighten up, dwarves!
I mamy krasnoludzkie bogactwa. Nie no, coś tu jakaś armia tu w każdym bądź razie jest. Nie ma na razie obawy.
Line it up!
Zrobimy coś takiego na wszelki wypadek.
And a move on!
Tutaj połowa przejdzie tędy. Jak się trochę gra odwiesi. Bo są małe przyciski. Dobra, idą! Tu już będzie Nazgul. Dobra, idą.
Our structures to arms!
Co? Idą, Edwardy! Brzydkie kiszki. Ale teraz już tu idziecie? Strzelać. Strzelać, nawalać. Ej, idą. Idą, nie, to jest zniszczenie dla wszystkich. Niszczyć mumki, niszczyć mumki. Niszcz mumki.
A nie wiem, czy to teraz przeżyjemy. Czy to makile to one rozwalą mi tu połowę? Makile to jest naprawdę rozwałka.
They're going right over the walls!
Nawalać w niego. O shit. Uuu. To już będzie lekka. Zobaczmy, gdzie pierwszy pójdą mury. O kurde. Jak oni przeszli? Co? Czekaj. A, przykro mi. Dobra. Myślę, że tu leczymy mury. Okej, jakoś to nam idzie. Co tu się stało? Czemu tu murów nie ma? Co się tutaj stało? O Jezus, o Jezus, murów nie ma, hej. Szybko tutaj lecieć, hej, co się tu ustało? Jak oni przeszli, hej, hej. Czemu ja śpiewam? Nie wiem, hej, hej. Walczyć, nie poddawać się. Nic nie zrobimy, jak przejdą.
This way, dwarves!
Wycofiemy się do zamku. Nie, tego nie. Zabić to! Jesteście wojownikami Ereboru. Twardzi jak stal. Jesteście potomkami Thorina. Dacie rady. Wierzę w was. Ale... Daj, niszcz typa.
In the might of the war.
Mur.
What do we do now?
Za prasę?
We need some help! They're too much for us!
Za prasę? Skąd was? Ale dobra, makile padły. Ale tak mi naknociły tutaj. Że ojulu.
They're attacking our left flank!
Widzę.
Archers of Dale!
That's it for the second wave. Prepare for the next attack!
Cofamy się do zamku.
Get ready, dwarves!
Nie przeżyjemy tu. Nie ma nawet sensu. Wycofać się do fortecy.
They're destroying our
My tego tutaj nie przeżyjemy. To jest bez szans. Zrobimy taki mały manewr. Nie no, sorry, ale tutaj najwyżej odeprą ich tutaj większość.
Smell it!
Ale nie, nie mamy szans nawet. Się nie opłaca nawet zostawać. Dam tutaj największe upgrade'y.
We're low on resources.
Po prostu oni jak najbardziej odeprą tutaj. A my sobie przeżyjemy dalej.
They may be near.
Więc tak, okej, wycofują się wszyscy do zamku. Porobimy większą ilość jednostek. To jest podstawa, żeby teraz robić jednostki.
Tu. Dobra, niszczy się. Co ja wam zrobię?
They're attacking the mines!
Wycofać się wszyscy. Tutaj jeszcze jest jakiś oddział.
Grab your weapons!
Jakoś to zrobimy takim dziwnym manewrem, ale postaramy się przeżyć. Porobimy tutaj te mury.
Who called for some guardian? Who called for some guardian?
Słyszę.
Weapons, dwarves! Weapons!
Robimy mury, żeby ich tu jak najdłużej zatrzymać. I żeby później było kłopotów.
Positions!
Dobra, ale wszystkie wojska skupimy na dwóch flankach.
Dwarves!
Ponieważ tu będę miał największy szturm.
Archers of Dale! We're being overrun!
Who called for some guardian?
Let's go! Who called for some guardian?
Mury się zrobiły. Porobimy wieże. Teraz wiem, że będą szły same trolle. To będzie po prostu aż już naprawdę załamka.
Okej,
Jestem, telefon do mnie właśnie zadzwonił. Musiałem przerwać nagrywanie.
Positions!
Nie wiem, ile się nie nagrywa. Znaczy, co, no, jesteśmy ogółem w zamku. Musieliśmy się cofnąć. I zobaczymy teraz, co się będzie działo. Zrobimy mury. Tu ich to bardzo osłabi. Okej, mamy minutę. Minutę na przyszykowanie się. Zobaczymy. Mam w zamku jakieś te na kasę jeszcze? Czy mam wszystkie rozwalone? Nie mam, dobra, walimy tutaj. I dobra.
We must protect our own.
Jeszcze ich polepszamy.
Let's get in there! Dwarves!
Żeby jakoś większy opór stawiły.
Grab your weapons!
Chociaż nie wiem, czy się w ogóle opłaca. Zobaczymy teraz, jak to wyjdzie. Mury pobudujemy. Nie przydadzą się.
Dwarves will have something to say about this.
Nie! <laughs> Nie! Ale...
Whoa! That's a lot of trolls!
Zabić to!
Buildings! They attack!
Ile troli. Jezus, ile Troli. Nie przeżyję tego! Jeszcze Ja ile troli! To zabić! Patrzcie, ile ich lezie! Chyba was ryjki bolą. Zabić to! Dobra, oni się zajmą. Jak kata...
They're tearing our buildings down!
To jest podstawa, żeby ich to zatrzymać.
They're going after our builder! Explain the build.
O, zmniejszyło was troszkę.
Be ready, archers!
Postrzelajcie sobie do nich.
On the way, men! They're after our buildings! Weapons, dwarves! Weapons!
<laughs> Hahaha, i co teraz? Dobra, chyba coś nam dobrze poszło. Bo zmienili taktykę i się trochę rozproszyli, ale dobra.
Protect the mine shaft!
Taki był nasz plan.
Line it up!
Żeby ich jak najbardziej tam zatrzymać. Dobra, robimy szybko ulepszenia.
I won't A small group of fighters have split off from the main group.
Idziecie na główną bramę, powiadacie? Czy się rozdzielicie? Gdzie jest Dane?
The battle is near. I can smell it.
Tu jest Dane, dobra.
Tearing our buildings down!
Ten Nazgul mnie nie ciekawi, ale dobra, mam mniejszą ilość HP. Mam jakichś łuczników, żeby... Dobra, mam. Sobie go postrzelali. Te trolle to tak jeszcze troszkę. Kurka! Czemu tych trolli tak dużo jest? Hem, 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 hem.
Look out! The mouth of Sauron and his forces!
Chyba was boli ryj. Naprawdę koks.
Destroying our work!
Chyba was boli coś. O, jeszcze ścinki. Jezu. Ale to jest uparte.
The elves!
Jest!
We can revive our fallen heroes at the throne of Erebor.
Jest, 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 jest! Zbawienie. Siema, sielo. Witam was.
Positions!
Wszyscy z biurka tutaj.
Quarters, stand my bearded friends.
Wszyscy do tronu.
Weapons!
The gate must not
We come to aid you in this fight.
Sielo!
fall! We have to wait.
Miło was widzieć.
I'm with you. Get them away from our buildings! Stay ready. Scout the area.
Naprawdę miło was widzieć.
This way, archers.
A szczególnie teraz.
And as your king.
They're over here too!
Gdy chwila zagrożenia. Zapomniałem, że w ogóle przybędziecie.
I'll stand by your side.
Gloń, ej ja, ile bohaterów!
They're attacking the mines!
Tu jeszcze coś idzie? Aha, dobra.
Our
Patrzcie, jakie dzielni bohaterowie walczą z orkami. Kozaki.
We did it!
Dobrze.
We killed the hideous mouth of Sauron!
Gdzie jest bohater? Bohater się tutaj bawi.
Structures!
To się baw! Pogadamy sobie później inaczej.
You will be safe only when all of Sauron's forces are destroyed.
Jeśli uda nam się to odeprzeć, to będzie dobrze, bo praktycznie to jest już koniec.
The battle is near. I can smell it.
Wtedy zwycięstwo.
We must hold the gate!
Tu. Dużo was idzie. Tu mam jakiś oddział, mam.
Line it up! They can't hide from a dwarf. I've been waiting for this.
Obryw, tak?
Don't mind if I do. We're under attack! Ha ha! The Mouth of Sauron and his forces have been defeated!
Nie.
That's it. I'm hurt.
O kurde.
They're destroying our work! They killed Glóin!
O kurde. Ała. To było nie do przewidzenia.
Something is afoul.
Wszyscy tutaj.
Let me show you.
Jak ci idzie rozwalanie? Widzę, że fajnie.
Archers of Mirkwood!
Cieszy mnie to.
Stand strong, my bearded friends. Come on now.
Dobra. Czas w końcu zakończyć tą misję.
They're too much for us! They're tearing our buildings down!
Ubudubu, ubudubu, obrywacie, hej. Ale czemu nie giniecie? What the hell?
To arms!
O, katapulta. Przepraszam, nie chciałem. Jest wojsko, okej.
Dwarves will have something to say about this.
Nie jest was mało. Okej, jestem. A, jeszcze nie dam rady dalej oddalić kamery. Co się stało? Tak była. Ścinki, ścinki, b, b, b. Powiem sobie paluszków trochę.
Fight proud today.
O, krzyżuszko. Okej.
On our buildings! Keep them off balance! They don't belong here! To arms!
Dwarves will have something to say about this.
They're destroying everything!
The battle is near. I can smell it. Pick up those beards.
Naprzód.
Keep those axes ready! Now for some real fighting! Our structures!
Stand strong, my bearded friends. No!
We must gather our strength. More of them!
Easy.
Attack!
Ci już wszyscy są koks. Bomba nie.
But let's go.
Oh, <laughs> I knew that would happen.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Fight proud today. Over here.
Tighten up, dwarves! Our structures! You're a likely fella. Hold them in check!
Czyżby zwycięstwo?
We've defeated them!
Zgadza się.
The heroes of Middle-earth are victorious.
Jeszcze cutscenka.
The arrival of the elves from Mirkwood assures a victory for the free peoples. The siege of Erebor is broken. The shadow is lifting from Middle-earth. There is but one task left. Lay bare the pits of Dol Guldur and drive the forces of darkness out of the northern lands.
Okej. 31 minut nam zajęła cała bitwa. I szykuje nam się niedługo ostatnia misja w kampanii dobra, czyli Dol Guldur. I wtedy zakończymy pierwszy sezon, ale o tym no, w ostatnim odcinku wam powiem, o co będzie dokładnie biegało. Dobra, więc dzięki, że oglądaliście. Na razie.